O tym, jak bezpiecznie wrócić do sportu po COVID-19, porozmawiam dziś z moim i Państwa gościem, a jest nim profesor Łukasz Małek, kardiolog sportowy z Narodowego Instytutu Kardiologii w Warszawie. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, pierwsze badania z września 2020 roku pokazywało, że wśród sportowców, którzy przechorowali COVID-19, zapalenie mięśnia sercowego może występować nawet u 15% ozdrowieńców w tej grupie. Proszę powiedzieć, bo od tamtej pory zasoby wiedzy się poszerzyły istotnie. Co dziś wiadomo na temat tego groźnego powikłania właśnie wśród sportowców?
No tak, to były pierwsze badania, takie dosyć niepokojące. Jeszcze to badanie sportowców było poprzedzone takim badaniem z lipca zeszłego roku, Puntman i współpracowników, o tym, że u osób niehospitalizowanych na COVID u 70% znajduje się jakieś zmiany w sercu. Potem przyszło we wrześniu to badanie właśnie, o którym pani wspominała, u sportowców, pokazujące, że no jest problem niemały, tak, bo 15% to nie są jakieś znikome liczby. No i w związku z tym my też zaczęliśmy, podobnie zresztą inne ośrodki, badać rutynowo sportowców wyczynowych. Ja prowadziłem takie badanie we współpracy z Centralnym Ośrodkiem Medycyny Sportowej, doktorem Krzywańskim. Przebadaliśmy około 30, dokładnie 26 kadrowiczów naszych, którzy przeszli na zgrupowaniach, obozach latem zeszłego roku COVID. Najczęściej to był albo przypadkowo stwierdzony w teście, albo łagodna choroba. Okazało się, że w badaniu po 2 miesiącach od przechorowania nie ma żadnych śladów zapalenia mięśnia sercowego, wbrew temu, co w tym badaniu, o którym pani wspominała, obserwowano. No i to nas troszkę uspokoiło, a w zasadzie w tym samym czasie pojawiło się badanie Starekowej w Stanach Zjednoczonych, też mówiące o tym, że tych zmian nie ma albo są sporadyczne. I to były na małych grupach badania, można powiedzieć, że wynikało to z tego, że no badaliśmy stosunkowo niewielkie liczby sportowców, ale zaraz na początku już tego roku zaczęły się pojawiać badania początkowo zawodników czołowych lig amerykańskich, prawie 800 osób przebadanych z NHL, NFL, z MLS. No i największe badanie, które pojawiło się w maju na zawodnikach z uniwersytetów amerykańskich, gdzie ponad 3000 osób przeszło COVID. Badani byli takim algorytmem, zresztą tak jak w tym badaniu z lig amerykańskich, EKG, echo, oraz troponina. Jeśli tam coś było nie tak, to mieli wykonywany rezonans i tam również u dokładnie takiego samego odsetka 0,7% stwierdzano zapalenie mięśnia sercowego, ale niekoniecznie pewne, to mogło być prawdopodobne, czy takie cechy zapalenia, więc pewnych rozpoznań jest jeszcze mniej. Co więcej, my nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to zapalenie na pewno jest związane z infekcją SARS-CoV-2, czy jest jakaś koincydencja. Przecież zapalenia mięśnia sercowego u sportowców w populacji ogólnej my obserwujemy przy okazji innych infekcji, grypy, paragrypy. Mogło dochodzić do koincydencji czasowej po prostu, więc wydaje się, że są to niewielkie części procenta, kiedy z pewnością możemy powiedzieć, że jest to zapalenie związane czasowo z infekcją SARS-CoV-2, niekoniecznie wywołane tym konkretnym wirusem. Raczej jednym słowem on nie ma jakiejś takiej dużej predylekcji do serca, co jest uspokajające, czyli można powiedzieć, że z dużej chmury mały deszcz troszeczkę jak na razie. Co więcej, w tych badaniach już z tego roku, to one dysponowały też ponad półrocznym follow-upem. My też mamy follow-up tej naszej grupy już sięgający kilku miesięcy. Żadnych negatywnych zdarzeń klinicznych nie było w tym okresie, więc nawet już abstrahując od tych wyników rezonansu, EKG, echo, troponiny, żadnych nagłych zgonów sercowych, jakichś takich poważnych zaburzeń rytmu nie obserwowano już teraz u tysięcy sportowców, którzy przeszli COVID.
Zatem dobre wieści. Natomiast chciałam zapytać pana o taką grupę sportowców może no niezawodowych, ale już wyczynowych, maratończyków, triatlonistów. Są to dyscypliny bardzo popularne wśród Polaków. Proszę powiedzieć, jak osoba, która no właśnie oddaje się takiej aktywności fizycznej, przechorowała COVID-19 i myśli o powrocie do treningów, o czym powinna pamiętać, czy może jakieś badania powinna wykonać, no jak się przygotować do tego dobrze?
No wydaje się, że mimo tych uspokajających wyników, to takie ogólne zalecenia mają to zastosowanie w przypadku infekcji, które i przed pandemią obowiązywały. To znaczy na pewno, jeśli obserwujemy u siebie cechy infekcji z gorączką, czy nawet bez gorączki, powinniśmy wstrzymać się od treningów na okres tej fazy ostrej choroby. To jest często kilka dni raptem i jeszcze kilka dni, w zależności od ciężkości tych objawów, 3 do 7 po przechorowaniu. Im lżejszy jest to przebieg, tym ten okres może być krótszy. Im cięższy, z dłużej trwającymi objawami, to nawet wydłużony do 2 tygodni. Tu chodzi o to, żeby organizm te swoje rezerwy wykorzystał do walki z chorobą. Każdy intensywny trening nie dość, że zwiększa ryzyka zajęcia serca przez wirusa i zapalenia mięśnia sercowego, no to też odbiera energię, powoduje taki przejściowy spadek odporności, który może wydłużyć czas trwania samej choroby. No więc abstrahując już od koronawirusa, te wytyczne obowiązywały wcześniej, czyli nie trenujemy w czasie infekcji, kilka dni po odpoczywamy i stopniowo wracamy do aktywności, jeśli się nic nie dzieje. Początkowo zwiększamy częstość, potem objętość, na końcu, jeśli wszystko jest w porządku, intensywność tych treningów, wracając już na przestrzeni tygodnia do tych swoich zwyczajowych treningów. I w przypadku infekcji takiej górnych dróg oddechowych czy COVID-19, jeśli to była łagodna albo bezobjawowo stwierdzona, to nie ma żadnych objawów potem konieczności wykonywania badań kontrolnych. Natomiast jeśli infekcja była umiarkowana bądź ciężka, bądź jeśli po upływie tych 2 tygodni my wciąż obserwujemy u siebie takie niepokojące, czy mogące być niepokojącymi objawy, jak bóle w klatce piersiowej, szczególnie zamostkowe, zaburzenia rytmu, nie mówiąc o omdleniach, utratach przytomności, no to wtedy powinniśmy poddać się badaniom i one też w pierwszej kolejności są oparte o takie podstawowe badania jak EKG, echo, badanie przedmiotowe, oznaczenie troponiny, dedimerów, markerów stanu zapalnego. Dopiero jeśli w tych badaniach coś jest nie tak, to idziemy z tą diagnostyką dalej, ale zachowujemy ostrożność. No, COVID sam w sobie może różnie długo trwać, sama choroba do 3 miesięcy, więc powinniśmy też dosyć podchodzić rozsądnie do tego powrotu, nawet jak się nic nie działo w czasie samej infekcji, bo czasami te objawy pojawiają się i po 2, 3 tygodniach, więc monitorować siebie, ten swój stan, może zmniejszyć troszeczkę jakieś nasze cele na pierwsze miesiące po przechorowaniu. Niekoniecznie musimy wtedy startować w Ironmanie, maratonie czy jakimś intensywnym wysiłku, przełożyć to może na okres pół roku później, 3 miesiące później, żebyśmy mieli pewność, że wszystko będzie w porządku i niepotrzebnie też się nie frustrowali, bo też, o czym być może za chwilę porozmawiamy, no jest grupa osób, które mają te późne objawy, tak zwane long covid czy post-covid, tak? To jest odrębny temat jakby.
No właśnie, panie profesorze, chciałam zapytać, czy te powikłania kardiologiczne po COVID-19 mogą przebiegać w taki sposób utajony? Może one są czasami tak skąpoobjawowe, że pacjent nie zwróci na nie uwagi. I czy może być tak, że dadzą o sobie znać na przykład pod wpływem właśnie dużego wysiłku fizycznego?
No tego się obawialiśmy po tych pierwszych, i tego się obawiano generalnie po tych pierwszych badaniach, ale no, historia już roku pandemii pokazuje, że na szczęście, jeśli nie ma objawów, przebieg był łagodny, w tych badaniach podstawowych nic się nie dzieje, no to nie ma takiego ryzyka raczej, nie obserwujemy poza jednym wypadkiem niezwiązanym, z tego co wiem, z COVID-19 na arenie teraz euro, jakichś negatywnych zdarzeń, zatrzymań krążenia szczęśliwie po COVID-19. W związku z tym raczej takiego ryzyka nie ma dużego. Oczywiście wyjątkowe sytuacje no zawsze mogą się zdarzyć, dlatego no trzeba zwracać uwagę na głównie swoje objawy, te, o których mówiłem. Natomiast no, nie ma konieczności takiego niepotrzebnego, nadmiernego badania się, które często jest nieukierunkowane. To są wyrywkowe, przypadkowe badania, począwszy od tomografii albo rentgena wcześniej, różnego rodzaju badania serca i inne, które same w sobie mogą generować stres, mogą generować wyniki fałszywie dodatnie, powodować, że osoba skądinąd zdrowa zacznie czuć się nagle chora. No, nie mówiąc już o koszcie, zaangażowaniu tak, służb medycznych w taką diagnostykę, więc no, powszechnie nie jest przyjęte, żeby się tak szeroko badać, że istnieje jakieś utajone ryzyko, jeśli no, zachowane są te wszystkie elementy, o których mówiłem.
Wspomniał Pan o zespole Long COVID. Proszę powiedzieć, jakie objawy w trakcie wysiłku fizycznego mogą sugerować, że jesteśmy w tej nieszczęśliwej grupie, u której choroba się przedłuża, powoduje objawy już teoretycznie po ustąpieniu tej ostrej fazy zakażenia. No krótko mówiąc, jakie objawy alarmowe w tej grupie ozdrowieńców powinny zwracać uwagę i pacjentów, i lekarzy?
No, głównie to są takie zmiany, które pojawiają się czasami bez względu właśnie na przebieg samego COVID-19 pod postacią spadku wydolności. Same bóle w klatce piersiowej czy kołatania to była nawet w tych badaniach rzadkość. Natomiast spadek wydolności nawet u osób aktywnych z dobrą wydolnością obserwowany jest około 10-15%. On najczęściej ustępuje do właśnie trzeciego miesiąca, ale ja też pacjentów konsultowałem, czy słyszę o przypadkach, że to trwa 6-9 miesięcy czasami. Towarzyszy temu wyższe tętno spoczynkowe, zła tolerancja takich gwałtownych zmian pozycji ciała, którą określamy mianem takiej pozycyjnej tachykardii, POTS, postural tachycardia syndrome, że przy zmianie pozycji ciała nagle nam serce zaczyna bardzo szybko bić. To zawsze taki syndrom był, kiedyś kwestionowano jego istnienie, ale po infekcjach takie objawy się pojawiały. Wynika to podobnie jak takie zmęczenie przewlekłe z zaburzeń metabolicznych, ale też naczyniowych i neurologicznych, które się utrzymują przez kilka tygodni albo kilkanaście po infekcji. No i tutaj niestety w tych kilkunastu procentach coś takiego się przypadków obserwuje. Trzeba wtedy uzbroić się w cierpliwość, odczekać te kilka tygodni, to ustępuje. Natomiast jeśli chodzi o leczenie, to takiego celowanego nie ma. To są takie ogólne zalecenia unikania gwałtownych właśnie czy wysiłków, czy zmian pozycji ciała, większe nawadnianie się ponad konieczność, czy pragnienie, większe uzupełnianie soli. Czasem stosuje się nawet kompresyjne jakieś skarpetki czy odzież. Jeśli jest dużo kołatania serca, stosuje się leki z grupy beta-blokerów, które troszkę zwalniają, uspokajają to serce. Natomiast no, jakiegoś celowanego leczenia tutaj nie ma. Jakie jeszcze powikłania występują? U części pacjentów przejściowo wzrasta ciśnienie tętnicze. To też może być związane, szczególnie u sportowców, z zaprzestaniem aktywności w tym czasie, która ma korzystne działanie na obniżenie ciśnienia. Występują zaburzenia nawet profilu lipidowego czy glikemii. No to są takie zmiany metaboliczno-nerwowe, naczyniowe, które na szczęście po kilku tygodniach, miesiącach ustępują. No tutaj głównie czas ma znaczenie. Obserwowano to zarówno po infekcjach MERS, jak i SARS-1, nawet utrzymujące się do kilkunastu miesięcy i podobnie jest i teraz.
Czyli czas najlepszym lekarstwem w takich sytuacjach.
Tak.
Panie profesorze, nieco zmienię temat. Mamy lato, to też okres wzmożonych startów, na przykład w maratonach, ale też w biegach na różnych dystansach. Proszę powiedzieć, czy to prawda, że upały są takim jednym z głównych mechanizmów spustowych wystąpienia negatywnych zdarzeń sercowych w czasie zawodów i jak się zabezpieczyć w tym gorącym okresie przed takimi incydentami?
Tak, to jest ważna kwestia, ponieważ jak się okazuje, jednym z głównych czynników negatywnych zdarzeń, zatrzymań krążenia może być udar cieplny, przegrzanie organizmu. Tutaj trwa dyskusja, czy to rzeczywiście może się zdarzyć u osoby zdrowej, czy to ryzyko po prostu zwiększa się u osób, które mają jakieś ukryte choroby kardiologiczne, które no właśnie są spotęgowane, czy mechanizmem spustowym potem do zatrzymania krążenia jest ten wzrost temperatury ciała. Niemniej taki rejestr prowadzony przez grupę francuską biegów w okolicach Paryża rozgrywanych przez ostatnie lata pokazuje, że 2/3 przyczyn nagłych zatrzymań krążenia zagrażających życiu zdarzeń to są jakieś choroby kardiologiczne, a 1/3 wydaje się, że tylko tak zwany udar cieplny, czyli przegrzanie naszego organizmu nadmierne. Podobne analizy wykonywane były w Izraelu, gdzie klimat jest dosyć ciepły i tam też nawet jeszcze częściej niż zdarzenia kardiologiczne występowały jako przyczyna zagrożenia życia czy zgonu właśnie udary cieplne. I no, zaleca się, żeby w miarę możliwości ograniczyć szczególnie długie imprezy w dniach wysokich temperatur, przełoży się na inny termin. Przekładamy imprezy z powodu COVID-19, z powodu upałów, też powinniśmy tak czynić, albo na godziny wczesnoporanne bądź nocne nawet, czyli biegi nocne, kiedy jest po prostu naturalnie chłodniej. Stosowanie dodatkowego nawodnienia czy przerw w aktywności. To widzimy chociażby na Euro, gdzie wydaje się, że zawodnicy są zdrowi, młodzi, przygotowani perfekcyjnie fizycznie, a i tak dwie przerwy co najmniej poza przerwą naturalną po 45 minutach są ordynowane na nawodnienie się, schłodzenie troszeczkę. No i podobnie powinniśmy podchodzić do tego no, przy szczególnie dłuższych imprezach, tak, maratonach, jakichś ultramaratonach, no, gdzie to ryzyko z każdą minutą, godziną rośnie. Nasze mięśnie pracują, my generujemy ciepło. W wysokiej temperaturze nasz organizm nie jest w stanie tego odprowadzać ciepła, mimo pocenia się i różnych mechanizmów. Naruszone są te granice adaptacji, no i możemy spowodować, że temperatura nasza podniesie się nadmiernie, doprowadzimy nasz organizm do wstrząsu cieplnego, który może być niebezpieczny. Więc no, jeśli robimy po prostu treningi sami dla siebie, no to zwolnijmy troszeczkę, wybierzmy też takie pory dnia, kiedy jest chłodniej, odpuśćmy sobie, nawadniajmy się dobrze, ubierajmy się. Ja wciąż widzę osoby biegające w długich spodniach, w długich bluzach, nawet w tych ekstremalnych temperaturach. No, to są wszystko takie rzeczy, które mogą być potencjalnie niebezpieczne.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Czyli jak rekord życiowy planujemy pobić, to może zaplanujmy start w jakimś biegu jesiennym, a niekoniecznie w lipcowym czy sierpniowym.
Ciężko nam będzie to zrobić, mimo najlepszych naszych chęci, przygotowań, no i niebezpiecznie też, także tak, dokładnie.
Bardzo dziękuję. Ja przypomnę, że moim i Państwa gościem był profesor Łukasz Małek, kardiolog sportowy z Narodowego Instytutu Kardiologii w Warszawie.